Miejsca, przez które będziemy przejeżdżać. Wyruszamy z placu Antonio Coraciego, za nami pozostawiamy gmach tegoż architekta.
Dzisiaj obchodzimy Europejski Dzień Bez Samochodu w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. Jest to ukoronowanie całej idei jak gdyby zamiany sposobu poruszania się po ulicach nie tylko miasta Radomia, ale również innych miast europejskich, czyli rezygnujemy z prywatnych samochodów na rzecz alternatywnych sposobów poruszania się, czyli komunikacji miejskiej, bądź też transportu rowerowego, albo innego sposobu poruszania się, a więc pieszego. Chcemy Państwu pokazać tak naprawdę zalety, czym charakteryzuje się komunikacja miejska, jaki ma zbawienny wpływ na nasze serce, na nasze zdrowie, właśnie między innymi rower czy spacer. W trakcie tejże imprezy będziemy zachęcali Państwa również do nauki udzielania pierwszej pomocy, a chcemy również rozszerzyć tę działalność o pewne jak gdyby artystyczne informacje, czyli na przykład pokazy kuglarskie na rowerach, czy na przykład riksze, które kiedyś w okresie międzywojennym kursowały po ulicach miasta Radomia, które w dniu dzisiejszym są bezpłatne dla wszystkich chcących.
A warto przesiąść się do komunikacji miejskiej tylko dzisiaj, czy przez cały rok?
Nie, myślę, że tak naprawdę warto korzystać z komunikacji miejskiej nie tylko tego jednego, jedynego dnia, chociaż dzisiaj mamy możliwość korzystania z bezpłatnych przejazdów, mówię ci o tych, którzy posiadają dowód rejestracyjny. Proszę pamiętać, że tak naprawdę komunikacja jest świetną alternatywą do poruszania się po mieście, chociażby w sytuacji, kiedy drożeje paliwo, nasze bilety pozostają naprawdę jednymi z najtańszych i układ siatki, który jest w mieście, pozwala nam komunikować się z północy na południe, ze wschodu na zachód. Tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem jest w tym momencie bilet okresowy, do czego zachęcam.
No, pasażerowie naszej pierwszej linii turystycznej w Radomiu są bardzo zadowoleni. Dużo dowiedzieli się o historii Radomia. Trasa jest bardzo zakręcona, zobaczyliśmy dużo ciekawych miejsc. Pani przewodniczka Dwernicka bardzo ciekawie opowiada o historii naszego miasta. Są też akcenty również o nowszej historii, o Galerii Słonecznej, o nowo wybudowanej ulicy Młodzianowskiej.
Najtrudniejszy pierwszy dzień, przy drugim już łatwiej jest. Szybko mija wiosna, gaśnie lata żar, jesień lata, lata zaraźle. Najtrudniejszy pierwszy krok, później łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, przy drugim już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim innych robisz to. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się.